Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Zawsze mam tak, że przed nagraniem filmu zaplanuję sobie, co mam powiedzieć, co mam pokazać, a jak przychodzi co do czego, to wszystko ginie, ucieka. Więc tak, odnośnie ostatniego postu mojego, nie spodziewałem się, że będzie taka, taki odzew, taka frekwencja, taka aktywność. Myślałem, że wszystko jedno, co nagram, jednak myliłem się, więc w formie takiego wstępu jest taka bogata kolejka odkurzaczowa, że naprawdę przez najbliższe pół roku mógłbym tylko nagrywać tylko odkurzacze, więc spokojnie, odkurzacze będą. Jest Meteor, jest Elf jeszcze, trafił się ostatnio Admiral, bez silnika, ale zawsze. Jest Formuła, która też tam czeka na części. Jest też kilka, dwa bodajże odkurzacze z zachodniej granicy, więc spokojnie, będzie co pokazywać z odkurzaczy. Z elektroniki też będzie co. Zapomniałem o jednym temacie elektronicznym, ale to może niedługo się pokażę. Zgrzewarka. Też w komentarzach była zgrzewarka. Tak, do zgrzewarki się przygotowywuję. W sumie to brakuje mi tylko sterownika, ale na dziewięćdziesiąt pięć procent już wiem, jaki zamówić. Jeśli go zamówię, przyjdzie, będą filmy. Też nie mogę się w sumie doczekać. Chciałbym, żeby ta zgrzewarka na okres wakacyjny była gotowa. Chciałbym sobie właśnie popróbować zgrzewów. Pakieciki, te sprawy. Następny temat Kondor. Kondor jest nieruszony. Czeka. Zastanawiam się, w jakiej formie to w ogóle o tym Kondorze nagrywać. Też muszę przeanalizować tego Kondora, bo mam takie przeczucie, że jednak będzie sporo roboty przy nim, że to na pewno nie będzie jeden dzień.
Czy dwa nawet. No i dochodzą jeszcze inne tematy yy, złomowe, też które chciałbym pokazywać, giełdowe, co udało mi się kupić na złomie, co udało mi się kupić na giełdzie. Dzisiaj jest sobota, oczywiście byłem na giełdzie, kupiłem, nie będę zdradzał co, ale kupiłem sobie taką małą pierdółeczkę. Myślę, że warto ją pokazać. No i też nie wiem kiedy, czy w najbliższych odcinkach, czy nie. Zobaczymy. No i myślę, myślę, że to by było na tyle. Jakbyście jeszcze jakieś mieli pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Nie ma problemu, na wszystko odpowiem. Oczywiście staram się wszystko robić na bieżąco i bajek żadnych nie wciskać nikomu, ani nie opowiadać. Zawsze było tak, że jak coś powiedziałem, to zawsze było robione, nagrywane, dotrzymywałem tego słowa. Chyba że no, o czymś zapomniałem, no to przypominajcie. Ale staram się y, też nie rozgrzebywać tematów i ich nie zostawiać. Staram się, by to, co jest rozgrzebane, staram się nagrać do końca i poskładać i zamknąć ten temat. Yy, oczywiście jak zaczynałem karierę YouTube'ową na YouTubie, oczywiście to miałem więcej czasu na nagrywanie i w ogóle miałem bardzo dużo czasu wolnego. Mogłem sto procent poświęcić się YouTube'owi, nagrywaniu tego filmu, ale od czterech miesięcy no niestety zmieniło się to i tamto. Może kiedyś wam powiem, o co chodzi. I mam bardzo mało czasu. Ale nie chcę zaniedbywać tej części YouTube'owej. Dlatego jest tak, jak jest. Czasami mam więcej czasu, to nagrywam coś, co poświęcę dłużej czasu na film. A czasami mam mniej czasu, więc poświęcam coś innego, co mi zajmie mniej czasu, a nagram film. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i dobrze, zrozumiale to powiedziałem. I dlatego tak jest, że nie ma teraz Kondora, nie było zgrzewarki i tak dalej, i tak dalej. A są jakieś inne poboczne tematy, mniej może yy, oglądające się, no ale no przeżyję i akceptuję to i spodziewam się, że tematy niszowe no nie będą się tak oglądały, nie będziecie takich doceniać jak tematy popularniejsze. No myślę, że to wszystko w tym temacie.
No, no to przejdźmy teraz do żelazek, które tak bardzo lubicie. Prawie osiem minut mojego wywodu. No nieźle. I tak. No już jakiś czas temu, jeszcze w starym roku, trafiło mi się dwa żelazka. Z giełdy, ze złomu. Używane, nowe. Wydaje mi się, że nowe. Patrząc na tą osłonkę i świeżutki tutaj wystający teflon. W kolorze białym, w kolorze czarnym, C czterdzieści model z, z różnych lat produkcji i różne mocowo, różniące się mocowo. Co ciekawe. No i troszkę wyglądowo. Chyba grzałką nawet się mogą różnić, bo jak się mocowo różnią, to ma osiemset watów, to ma tysiąc. Tutaj ta podstawa jest wyższa, grubsza, a tu jest cieńsza. Może świadczyć o tym, że są dwie różne grzałki zastosowane, dwa rodzaje różnych. No i tutaj pokrętło tak samo, to jest takie bardziej fajne, takie, yy, takie toporne bym powiedział. To jest już takie bardziej poręczniejsze. W tym yy, przewód do wymiany. W tym nie ma co wymieniać. Nóweczka. Jeszcze biały, nawet dobrze nie zżółkł. Nie popękał, ani się nie zmechacił. Jedynie co wtyczka jest troszkę wyszczerbiona, no ale to pikuś. I to jest cięższe, jak wezmę tak w rękę. To jest takie leciutkie, bym powiedział. A, to sprawdzałem, działa sto procent. Tego nie sprawdzałem. Prawdopodobnie, prawdopodobnie działa na dziewięćdziesiąt pięć procent. No bo wiadomo, może przewód, może coś tam.
To jest do wyczyszczenia. Tutaj ta płyta. Tu jest też czymś usmarkane. Niewyszczerbiona obudowa, fajnie niepopękane. Bardzo takie mało spotykane. Rzadsze od tych popularniejszych modeli. Takie inne bym powiedział, bardzo mi się podoba. Lubię takie inne rzeczy. Takie kanciaste, mało takie owalne. Fajne. Ciekawe jest to, że za oba dałem po dziesięć złotych. I na giełdzie, i na złomie. dziesięć złotych. No, nieźle. Tradycyjne żelazko. No to jest faktycznie leciutkie bardzo. Co tu jest napisane? No to czytamy i pokazujemy.
Żelazko z giełdy. Żelazko ze złomu.
I to było na tyle. Pozdrawiam, do następnego filmu. Na razie, cześć.